Dziękuję, szanowny panie marszałku, pani premier, Wysoka Izbo. Chciałbym zgłosić wniosek formalny o przerwę i zwołanie Konwentu Seniorów, aby rozszerzyć porządek obrad o informacje na temat tego, jak Platforma Obywatelska, która przed chwilą mówiła tak dużo o demokracji i o cenzurze, traktowała te dwie wartości w czasach, kiedy rządziła w Polsce. I, chcę, i, i warto tutaj w tej sytuacji przypomnieć kilka spraw. Po pierwsze, mówicie państwo o szacunku do konstytucji. Wasz szacunek do prawa i do konstytucji widzieliśmy, jak uchwalaliście prawo na cmentarzach i stacjach benzynowych. Mówicie, mówicie o demokracji, o wartościach. Przypomnijcie, przypomnijcie sobie, która to partia wprowadzała służby specjalne do jednego z tygodników. Przypomnijcie sobie. Przypomnijcie sobie, jeżeli chcecie rozmawiać o demokracji, przypomnijcie sobie, która partia wprowadziła o piątej rano do domu dwudziestolatka służby specjalne tylko za to, tylko za to, że prowadził krytyczną wobec was stronę internetową. Która to partia zrobiła? Warto też, warto też, warto też zadać pytanie, Wysoka Izbo. Kto złożył, która, za której władzy złożono najwięcej wniosków o podsłuchy? O, sprawdziliśmy. Która to partia? Platforma Obywatelska. Mówicie o szacunku do Trybunału Konstytucyjnego. To przypomnijcie sobie, jak wy szanowaliście wyroki Trybunału Konstytucyjnego. Sprawdziliśmy. Ponad, ponad sto niewykonanych wyroków Trybunału Konstytucyjnego. I w końcu, i w końcu, i w końcu, Wysoka Izbo, chcę powiedzieć jedno. Posłowie Nowoczesnej wychodzą na mównicę i co chwila mówią o tym, że tak naprawdę chodzi im o to, aby ciężko pracować. Otóż sprawdziliśmy, Wysoka Izbo, Nowoczesna ile projektów ustaw złożyła w tej kadencji? Zero. Natomiast, natomiast, natomiast w jednej sprawie są najlepsi na świecie. sto dwadzieścia wniosków o przerwę. Dziękuję.
Dziękuję. Ten wniosek formalny poddam pod głosowanie na końcu tego punktu. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem dwudziestej trzeciej poprawki, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto